Remont tramwajowy na Grójeckiej oraz remont tramwajowy nad trasą Łazienkowską, zamknięcie pętli Kielecka czy remont tramwajowy na wyjeździe z pętli Nowe Bemowo. Jakie będą nowe tramwaje dla Warszawy? Jak tam Warszawa Gdańska? Czy termin się opóźnił? Jasna Białołęcka? Czy wymiana ośmiu drzew w parku nad południową obwodnicą Warszawy? O tym tylko w specjalnym wydaniu Mniejsza z tym, prosto z przystanku tramwajowego w sobotę dwudziestego szóstego lipca, gdzie w tle możemy zobaczyć ostatnie chwile kładki w Galerii Mokotów. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejne wydanie Mniejsza z tym. Jest sobotni poranek, ja to nagrywam poprzedniego dnia, bo kiedy wy oglądacie ten materiał, ja jadę pociągiem do Katowic. Natomiast w tle możemy podziwiać jeszcze ostatnie chwile kładki przy Galerii Mokotów. Ale już bez zbędnego gadania, zobaczmy, co tam się dzieje w metrze, jeżeli chodzi o awarię wind.